To była moja ostatnia misja. Znalazłem się pośrodku terytorium wroga prawie sam. Był ze mną tylko mój jedyny przyjaciel. Karabin A W trzysta osiem Sniper. Przyjaciel, który nigdy mnie nie zawiódł. Czekała mnie długa droga. Wiele kilometrów marszu jak cień. Nikt nie może wiedzieć, że tu jestem. Nikt nie może mnie zauważyć. My, snajperzy, jesteśmy jak duchy. Nikt się nas nie spodziewa, a wszyscy się nas boją. Trawa nas maskuje, a rośliny są naszym sojusznikiem. Szedłem bardzo powoli. Wiedziałem jednak, że jestem coraz bliżej celu. Wróg często patroluje teren. Uzbrojeni motocykliści węszą jak wilki. Nie mogłem dać się złapać. Byłby to mój koniec. Zatrzymał się tuż koło mnie. Zamarłem w bezruchu, a mój A W trzysta osiem wycelował. Jakby mnie zauważył, pociągnąłbym za spust. Ale to byłby koniec misji, no i niewykonane zadanie. Na szczęście odjechał.
Byłem już tak blisko. Widziałem ich bazę. To nie była regularna armia, tylko zbieranina najemników. Najlepiej uzbrojonych i bezwzględnych bandytów bez sumienia. Pilnowali kogoś, kto był w środku i komu byli całkowicie posłuszni. Nie miałem wsparcia ani rozpoznania. Byłem tylko ja i mój karabin. Nadal nie wiedziałem, kto jest celem. Wywiad dał mi znać, że będzie to ktoś, kto odbierze od kuriera srebrną walizkę. Musiałem zmienić pozycję, przeczołgać się kilkaset metrów i czekać. Czekać, co będzie dalej. Byłem gotów niemal w ostatniej chwili i wtedy usłyszałem silnik motocykla. Ale nie tylko do mnie dotarł ten dźwięk. To był kurier i miał walizkę. Walizkę, która była dla mnie najważniejsza, bo to ona wskazywała mój cel. Ktoś wyszedł. Kurier zdjął walizkę z motocykla. Przeładowałem karabin i czekałem. Obiekt podszedł do walizki. Odbezpieczyłem broń. Cel zajrzał do środka. Palec na spust. Cel chwycił pakunek. Mój karabin znów mnie nie zawiódł.